Zasady i instytucje. Czyli zasady i instytucje to można uznać, że to jest to samo i użyć jednego słowa instytucje. Instytucje jako fakty społeczne, czyli jako coś, co wymusza posłuszeństwo na jednostce. Zasada jakaś określa, jak jednostka może się zachować, czyli wymusza posłuszność.
Mogę jedną poprawkę zrobić, bo chyba rozumiem, czemu Sokrates użył trzech osób, a nie dwóch. Bo w przypadku dwóch osób jest bardzo prosty błąd, że mamy jakieś zasady, mamy państwo, ale jednak jedna osoba łamie te zasady, zabija drugą osobę i w sumie nie ma nikogo, kto by ją y, y, przesłuchał, czy, czy, czy jakikolwiek zrobił wyrok, czy, czy cokolwiek. Po prostu za, za mała zasady i nic, nic z tego nie wynika. Żadne, żadne, żadne prawo nie zadziałało albo zasady, które sobie ustalili.
No to mm, wydaje mi się, że wtedy po prostu ustrój przestaje istnieć.